Dobra, no to trzeba przerwać kontratak, tak?
Nie, no gdzie?
Czekaj chwilkę. Spróbujemy tak.
Ja już tam lecę.
No też, nie? To mówię, przerwać kontratak.
Tak jest. Za gardło.
Tylko że ja akurat lecę.
A, no to lecę, bo tam jest są. Ja bym przeszedł do tych budynków na lewo, nie? Bo tu jest otwarte fuj.
Mhm. Dobra.
Leżeć! Do budy. Dobra.
O, trzeba strasznie za zasłonami biegać po prostu, nie? O, właśnie, no.
Pod mostem.
No.
Tyły!
Plecy, plecy, no!
No pod mostem jest czołg tam, także.
Tak, ja dostałem po nerach.
Ja też.
Ale lecą go teraz. <laughs>
Okej.
Zgłoś. I czołg.
A, come on! Tyle co nie zostawiłem.
Zeruję to.
O kurwa, gdzie ja jestem? O kurwa, gdzie ja jestem?
A, to jest jakiś
Charlie 1?
To jest ich czołg, to jest ich czołg.
zbugowany, okej.
No daj mi na punkt. Możesz?
Który punkt? A?
No szybko.
A, ua. No. Szybko.
Rozwaliłem czołg, rozwaliłem czołg, rozwaliłem czołg.
Nice, bardzo dobrze.
Do góry, nie, na bazę, na budynek, na budynek.
A, okej, góra, góra, okej. O, czekaj, tutaj gość biegnie. Nie, celuj do mnie.
Mamy poruba.
A, tu jest.
Snajper, kurwa mać.
Fuck.
Z RPG właśnie, to zdenkuje, jak coś się strzelał. Ma rakietę. Celuję w ciebie teraz. Poszła.
Ła, jak go mnie tak szybko rozpierdolił, ty?
Kurwa.
Ech.
Właśnie. Jestem jeszcze? Nie, jestem. Jeśli chodzi na echo, co może? O, tam, możesz jeszcze?
Ta.
Bo nam echo czyszczą.
Echo? Lecę.
Lagu. Lagu.
Ja nie, teraz. Ja teraz nie. O nie, jest to jednak coś chwyciło jednak.
Haha, crash flip. To było to.
Wow, wow. Kaboom, bitches. Dobra. Porobiony. Lecimy dalej. A tu jeszcze gościu biega. Okej. Kolejny.
Ach.
Dobra. Oj, oj, oj. Gdzie on jest? A tu jest. No okej, już go nie ma. W tym punkcie ktoś jest? Chyba nie ma.
Tam.
Ale, a wy gdzie wy jesteście? Bo ja tu na C1.
Ja do ciebie wyskoczyłem.
Okej. Okej.
No nie, pusty jest. Ale byli tutaj pod mostem wcześniej, więc zabili.
No jest. Był jeden, ale już go nie ma.
Jeszcze jest jeden, no gdzieś.
Z prawej coś strzelało.
O, widzę go! O, ale dostał od kogoś bułę. A jeszcze jeden gdzieś jest. O kurwa. U mnie. O, leży.
Czy u ciebie? Okej.
No tylko z daleka strzelają gdzieś z od tam pewnie, nie?
Ten chyba do mnie celował na stop.
Tam jest autko. Na moim znaczniku.
To jest helikopter gdzieś. O, dojedzie mnie. Dojedzie mnie. Dojedzie mnie, dojedzie mnie, dojedzie mnie, dojedzie mnie. Aj, jebaniutki. Ale dobrze było. Tak. Jeszcze raz.
O kurwa, tutaj na plecach jeszcze ja pierdzielę.
Jeszcze raz spróbujemy.
Delta robią. Dobra.
Żyje? Tylko zabiłeś?
A, pojechałem go.
Jest.
Nie macie gościu. Oj, za chwilę mnie nie będzie.
Dobra, co? Dobra. A. Połowę mu zabrałem. Chujkowi, ale trochę mało. Jak widać, dziękuję.
No, pomału za mało.
Wow.
Nie, tutaj trzeba tłumik, trzeba tłumik, trzeba tłumik.
Ja już mam. Właśnie założyłem sobie.
Jest. Za murkiem.
Jak kogoś widzicie, naświetlać. Tu jest w budynku obok.
Ja leżę.
Chyba.
Wstawaj, żołnierzu.
Skąd to przyleciało? Z prawej skądś.
Gdzieś go jest, gdzieś.
Są gdzieś.
Właśnie gdzieś są. W budynku. Jeden. Drugie 6 jest.
A tu jest! O cholera! Dobra.
Miękka paruba. Po lewej, leciał, za murkiem jeszcze masz jednego z budynku po prawej.
Już wiem skąd.
Po lewej masz gościa, czy nie? Czy nie? Czy go dojechałeś już?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Tego po lewej, no.
Jeszcze jeden.
Już wiem skąd.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Muszę załadować.
Ja sam po lewej stronie zaraz. Podnoszą się, podnoszą się.
My też.
3 hapeki.
Leżą.
Naprawi się czy nie? Jestem ciekaw tego.
Posprzątani. Znaczy stój.
O, strzelają.
O, naprawia się, zarąbiliście. <laughs> 3 HP mi zostawili, nie? <laughs> W helikopterze. Już do was lecę, chłopaki. Dajcie mi chwilę.
Chodź, chodź, to ogarniemy.
Dajcie mi chwilę.
Prawa, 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 budynki.
No właśnie się tam boję wyjść. Chodź tutaj przez budynki. Tymi budynkiem, lej, budynkami.
Na moim pingu jest chujek. Zrób mu krzywdę.
Naprawię się i już do was lecę. Dajcie mi chwilę.
Tam koło naszego kolegi. Nas tam już operuje, może ogarnie chyba tą robotę.
Naświetlcie go, to zaraz tam będę. Gdzie on jest?
Na pingu gdzieś tam.
Ja nie widzę pingu, ale spoko.
W budynku, nie wiem gdzie dokładnie.
Ale w tych z prawych, lewych? A tu
Po prawej, tak.
Łukasz, chodź chować w ogóle, chodź chować, bo to jest bardzo, bardzo otwarty, nie?
strzela.
F, widzę właśnie.
Dostał jeden.
Cześć, widzę. Czekaj, biegnę po ciebie.
Dałem bułę. Nie, ta są tłumik też jest inna gra od razu.
Nie, przeładowany jest.
A tu jest, w budynku z prawej jest, u was. Ten tutaj. Tutaj jest, na znaczniku.
Jebanany!
Dwie banany!
<laughs>
Nie banany.
Kurwa, zeżarłem zapiekankę, smakowała jak gówno.
Zjebanony.
Nice.
Nice.
Jeszcze tylko muszę zeżreć 4 tabletki i wypić magnes.
Podrzucić was na szybko? A dobra, wy macie autko, okej. Dawać.
Mam zajebisty magnes dla ciała, kurwa.
Ciepło robotę, to samo wziąłeś?
Nie.
Bo się mały transport potrzebujemy.
Właśnie.
Moment, bo tu jest opelotka ciągle.
Tam jest czołg. Tam jest czołg. Tam jest czołg, patrz.
To jest opelotka, ja jej nie lubię. Ktoś by mógł ją coś z nią zrobić.
Bierzemy ten czołg już, poczekaj.
No biegniemy po czołg.
Go weźmie. Rozwalam go prędzej. Pierdanie.
No jak widzisz, jakby nas mały porzucił, to byśmy go wzięli, nie? Ale...
Tak, jakby było, ale on nie chciał.
Jak to się mówi?
O nie, bo pelotka.
Ale jak to się mówi? Ale jak to no?
Pewnie.
No.
Gdzie jesteście, marudy? No jesteście już na punkcie, o co chodzi, no.
To teraz.
To jest bieg dla zdrowotności, pamiętajcie.
Mhm. <laughs> Ktoś autko zwrócił tam na górę.
No, nie pierwszy raz.
No coś o tym wiem, nie?
Ostatnio był tam akurat czołg i ten, i plucha.
Fuck. A, czy jak zhakują, to
To.
No, ja też tam ostatnio zwróciłem, nie? O, leć heli.
nic nie mogę robić. No czuję właśnie.
Samochód wjeżdża.
Nie, no, what?
Czuję, kurwa.
Ale to autko to powinno być na strzała, nie? Z bazuki.
No chyba gościu mnie hakował non stop, non stop. God damn it. Dobra, już skończ. O, okej. <laughs> Okay. A. Nie było źle.
Drugie miejsce.
Jestem cały zarosły.
Drugie miejsce reanimacji, kuźwa, a mnie wywaliło z gry. <laughs>
No i widziałeś.
No, widziałem, nie?
A dzięki Deciowi, dzięki Deciowi.
Trzeba się cieszyć chwilą, póki trwa.
Nie no.
Dobra. To co, jeszcze jedną mapę i ja spadam. Jakiś obiad. No, drugie miejsce.
Na busa poszedł spadochronem. <laughs> Spadochroniarz, kuźwa. <laughs> Tego gościa, co sponiewierałem.
Ha.